No co, słuchajcie, no zebraliśmy się tutaj, żeby, żeby poruszyć e, no w ogóle to, co się dzieje teraz aktualnie, no bo no jak dobrze wiecie, no nie jest kolorowo. Nie, już, już bez żartów, już bez żartów, nie no.
Jeszcze raz.
E, no nie było nas przez pewien czas. Nie było prezesa, nie było mnie. Nie było nas w ogóle, już nie wiem, czy można powiedzieć nas. W ogóle nie, ja nie wiem, jak, nie, nie wiem, jak to powiedzieć nawet, stary.
Nawet nie wiem, co mogę dodać. Ja też nie wiem, albo wiesz.
Z góry chciałem was przeprosić w ogóle za to, co się dzieje i w ogóle za prezesa, jak on się zachowuje, bo wiem, że wyciekły w ogóle jakieś e, nagrania z imprez z prezesem i no, nie przyznaję się do tego, jak coś.
To jest naprawdę...
To nie był on po prostu, to był A I, to było A I.
To nie byłem ja, było A I, to był czat G P T i ogólnie...
E, tak. E,
A tak ogólnie to, tak odbiegając do tematu, to chcemy was zaprosić na daily u Czajnika.
tak jest! Codziennie są wrzucane filmy o piętnastej piętnaście na kanale Czajnika. Link macie w opisie, tutaj też widzicie właśnie wyświetlany. Dzisiaj leciał pierwszy film. E, mój kanał też zostanie reaktywowany, reaktywowany, żartowałem. Wbijajcie także do Daily do Czajnika teraz w tym momencie, bo warto obejrzeć też, ja jestem tam. Prezes też tam się pojawi.
Też tam będę. Ja będę, ja, mama, będę w telewizji.
E, o,